Partnerzy odcinka evston, Lider, Wize, Elocity, Platinet. Cześć, witam. Dzisiaj witam z pokładu Tesli trzy Highland. Doładowujemy ostatni procencik z mocą dwóch kilowatów i zapraszam tym samym na kolejny odcinek Bałtyk Testu. Dzisiaj jedziemy najpierw, w planach jest zawitać do nowego salonu Tesli w Katowicach, a potem dojechać nad Bałtyk. W sumie cała trasa ma mieć ponad siedemset kilometrów, a Google zależnie kiedy tą trasę sprawdzałem prognozuje od siedmiu do ośmiu godzin jazdy. I startujemy spod Jana w Skawinie, naładowani do stu procent, zegary pokasowane. Pierwszy cel salon Tesli, nowy salon Tesli w Katowicach. Tesla naładowana do stu procent, ma regenerację, czyli rekuperację, czyli odzyskuje energię, ale tak dużo mniej. Jak widzicie tu po lewej, takie są przerywane kreseczki. Do końca to jest maksymalna rekuperacja, a teraz mamy tak może gdzieś jedną trzecią i taką ikonkę tutaj hamulca zielonego, czyli że nie będzie nam odzyskiwał i nie będzie hamował, jak odpuścimy gaz. Aczkolwiek według mnie robi to z taką mocą jak większość aut z maksymalną rekuperacją. Nie jest źle. I przy dziewięćdziesięciu procentach odzyskaliśmy pełną rekuperację. A tu statystyka tego przejazdu. I jadąc od Krakowa, o parę kilometrów za bramkami skręcamy.
Nieoznakowanie Opel Katowice, Okólnicka.
Skręcamy w prawo na Sosnowiec. I do salonu mamy rzut beretem. trzy minuty cztery kilometry aktualnie. Te trzy kilometry dalej skręcamy znowu w prawo i zaraz po prawej powinien być salon, także musimy się tu przebić na prawy pas.
Za pięć.
No i jesteśmy pod salonem Tesli. My już jedziemy dalej, a jeśli ktoś miałby ochotę odebrać swoje auto ze mną, to jak zawsze zapraszam do kontaktu.
Teraz zjedź zjazdem S osiemdziesiąt sześć w lewo.
Także dwunasta trzydzieści cztery, siedemdziesiąt osiem procent startujemy spod salonu Tesli w Katowicach. Mamy teraz sześćset kilometrów do przejechania. Google wymyślił, że sześć godzin, natomiast że to jest piątek, to na pewno ten czas będzie się nam psuł. Niemniej jednak my i tak nie damy rady bez jakichś przystanków jechać, a przy okazji tych przystanków mamy zamiar przy okazji naładować samochód. Nie patrząc na to, czy to jest sensem, czy bez sensu, no po prostu jak stoimy pod ładowarką, to wpinamy kabel. Taki przez lata wyrobiliśmy sobie nawyk. Mamy tu zaplanowany M O P Kałęczynek. Za trzysta dwadzieścia siedem kilometrów mamy tam dojechać na trzech procentach, ale myślę, że szybciej się gdzieś zatrzymamy. A tymczasem muszę chyba na prawy pas dać, bo będziemy tu skręcać w prawo, a potem zaraz w lewo.
Teraz zjedź zjazdem S w prawo.
Jesteśmy w Będzinie, jak ktoś dobrze ogląda, to był odcinek chyba jeszcze z naszym Nissanem Leafem tutaj dojechaliśmy, jeśli dobrze pamiętam. Jest tutaj taki fajny, kompaktowy zamek. No i lecimy sobie autostradą czterdzieści na godzinę, jakiś tu koreczek. Zobaczymy, co to się tu dzieje.
Ale widzę, że tutaj mądrzy kierowcy, bo ci na lewym pasie do lewej, a ci na prawym do prawej. No i Dodge'em tu wpasował się busa naprawdę mocno. No i pokazuje nam piętnasta trzydzieści sześć, siedem, Mopka Łęczynek. Natomiast my chyba pojedziemy na K F C Rokicińska, bo jesteśmy już bardzo głodni i potrzebujemy na chwilę wyjść z tego auta. No bo z drobnymi przystankami to ja już siedzę w aucie od rana. A mamy trzynastą trzydzieści. Zdecydowanie czas coś zjeść, pomimo tego, że jeszcze bardzo dużo prądu w baterii. Bo tam podjedziemy i się tam przy okazji podpinamy. Minąłem Łódź, bo rodzinka spała, a mi się w sumie bardzo dobrze jechało, więc stwierdziłem, że jeszcze troszkę podjadę. Potem miałem pomysł na Ciechocinek, a teraz chyba odwiedzimy Kastrzewy Kościelne, Ionity. Zobaczymy, co tam słychać. Coś tam zjemy, skorzystamy z toalety i lecimy dalej. dwadzieścia dwa procent i rozpędzamy się. Już mamy sto kilowatów. Bateria chyba nie przygotowana, bo to w ostatnim momencie ustawiliśmy. Zobaczymy, ile uzyskamy. Max na Ionity da się chyba sto dziewięćdziesiąt kilowatów, bo to jest pięćset amperów. Będzie dzisiaj V-Max? Chyba będzie. dwadzieścia trzy procent, sto osiemdziesiąt dziewięć kilowatów, sto dziewięćdziesiąt, czyli tyle, ile ta stacja może dać, więc pomimo tak krótkiego przygotowania do ładowania i tak się udało, nawet sto dziewięćdziesiąt jeden kilowatów. Także szybki przystanek, trzeba skorzystać z toalety, coś zjeść i lecimy dalej. No i pokazuje nam, że do stu procent będziemy ładować się pięćdziesiąt pięć minut. Tyle co podszedłem do auta, już mamy siedem kilowatogodzin doładowane. Moc ładowania sto sześćdziesiąt jeden kilowatów troszkę spadła, ale to i tak jest ponad tysiąc kilometrów na godzinę. Jeszcze nam nie pokazuje, ile procent dowieziemy do Białogóry. To zaczyna pokazywać, jak jesteśmy bliżej zera. Ale spróbujmy teraz ustawić na przykład do siedemdziesięciu procent, bo w sumie to myślę, że na siedemdziesięciu procentach to już na pewno dojedziemy. Więc gdybyśmy chcieli jechać dzisiaj na wynik, to popatrzcie. No, ustawmy siedemdziesiąt procent. siedemdziesiąt procent. dwadzieścia minut ładowania, żeby dzisiaj przejechać trasę ponad siedemset kilometrów. Tak to wygląda w realu, w praktyce. No i chwila, moment nieuwagi, już mamy trzydzieści cztery procent. Ja jeszcze nie zdążyłem podejść do toalety. siedemnaście minut, prawie trzydzieści sześć kilowatogodzin i sześćdziesiąt cztery procent w akumulatorze. I auto nam pokazuje, że dojedziemy na minus czternastu procentach. Także jak się jeszcze trochę poguzdramy, to to będzie dzisiaj jedyne ładowanie. A jak się zmobilizujemy, cała ekipa, to może jeszcze gdzieś te brakujące czternaście procent podładujemy. Umyłem przednią szybę, w końcu nie zapomniałem. Zjadłem, skorzystałem z toalety, wymyłem samochód i mamy osiemdziesiąt siedem procent i już trzydzieści dziewięć kilowatów mocy ładowania. Także sensu się ładować dalej nie ma. A poza tym już nam pokazuje, że dojedziemy na czterech procentach, a na miejscu możemy się doładować. osiemdziesiąt dziewięć procent, czterdzieści minut, pięćdziesiąt, prawie siedem kilowatogodzin. Nie działa stop. Naciskamy tylko tu i gotowe. No i znowu mamy korek po horyzont, sto czterdzieści trzy kilometry do celu.
Ciekawe, co tam znowu zmalowali. A statystyka od ostatniego ładowania to dwieście dziesięć kilometrów i piętnaście cztery zużycie. Czas jazdy godzinę pięćdziesiąt trzy, z czego ze trzy minuty to już stoimy i jeszcze chyba trochę postoimy. No i mamy powód tego stania w korku, a zostaliśmy tu z pół godziny. Na wakacje chyba rozryli nam A jedynkę. Coś słyszałem, że to ma być taki remont kilkuletni. No i już nas ciśnie, więc zjeżdżamy na M O P Kleszczewką. dwie godziny trzydzieści sześć, przejechaliśmy dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Mogło być z pół godziny szybciej, gdyby nie te korki, a zużycie to piętnaście i cztery dziesiąte kilowatogodziny. I zjeżdżamy. Chyba nie jeden wpadł na ten sam pomysł, bo po półgodzinnym staniu każdy ma już dość tego siedzenia. dwadzieścia minut później startujemy z trzydziestu ośmiu procent, a tam stała ładowarka. W tym aucie już więcej potrzeby na przystanki mają pasażerowie, kierowca, niż sam samochód. Także można stać w ładowarce, przy ładowarce i się nie ładować. I ostatnie dwanaście minut osiem kilometrów przed nami. Pojechaliśmy sobie S sześć do końca. Uważam, że to jest najlepsza droga. I teraz przez Choczewo do Białogóry. Przy okazji umyliśmy samochód po drodze. Jeszcze mieliśmy przystanek jeden na toaletę. Niemniej jednak i tak przed dwudziestą będziemy, czyli zgodnie z planem na miejscu. Dzisiejsza statystyka. Około dwóch godzin przystanków i jakieś czterdzieści minut ładowania, przy czym można było, jadąc na wynik, pojechać troszkę dalej, ładować się troszkę krócej. Myślę, że poniżej pół godziny spokojnie można było to ładowanie jeszcze skrócić, natomiast my dzisiaj nie jedziemy na wynik, tylko jedziemy na wakacje, więc tak jedziemy, jak nam pasuje.
Za trzysta metrów kieruj się w prawo Q dwieście trzynaście.
I to jest kolejny przykład auta, które potrzebuje dwa, trzy razy mniej przystanków na ładowanie niż kierowca na odpoczynek. I tym samym kończę chyba komentarze, że ładowanie to jest coś, na co się czeka. Raczej te czasy już odeszły.
Teraz kieruj się w prawo Q dwieście trzynaście.
Odeszły na szczęście w niepamięć. Dzisiejsza trasa to prawie siedemset kilometrów, nie, nawet ponad siedemset kilometrów. Co uważam, że jak na to, że staliśmy co najmniej pół godziny w korkach, mieliśmy dwie godziny przystanków i w sumie wyjechaliśmy przed jedenastą, a przed dwudziestą będziemy na miejscu. Także troszkę ponad dziewięć godzin. Odliczając nasze przystanki i korki, to jest jakieś niecałe siedem godzin jazdy, a Google zazwyczaj, jak to sprawdzałem tą trasę, to pokazywał ponad siedem godzin, więc dzisiaj bardzo dobry czas przejazdu. Ogólnie jak na piątek, początek wakacji. Wjeżdżamy dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery, wjeżdżamy do Białogóry. Statystyka Od mycia auta dziesięć kilometrów dziesięć minut i dziewięć sześć zużycie, tutaj lokalnymi drogami. Od ładowania trzysta sześćdziesiąt cztery kilometry, pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin i piętnaście cztery zużycie. I podróż A, czyli dzisiejsza tutejsza podróż nad Bałtyk, Bałtyk Test, siedemset siedem kilometrów, sto jedenaście kilowatogodzin zużyte i zużycie to piętnaście i siedem dziesiątych kilowatogodziny na sto. A naprawdę robiłem, co mogłem i w zasadzie to, no, jak ja kierowałem, to tylko kilka aut nas wyprzedziło. E, więc, y, była to <laughs> raczej dynamiczna jazda. O, tak to, tak to może dyplomatycznie określę. I podjeżdżamy pod gościniec kaszubski. Dzisiejszy Bałtyk Test uważam za rewelacyjnie zdany przez Tesla trzy Highland. A to dlaczego? Już Wam pokażę na zegarku. Jeszcze mam body battery siedemnaście. Więc jestem stosunkowo mało zmęczony jak na tak długą podróż i cały dzień w samochodzie, a przypomnę, rano też troszkę jeszcze załatwień mieliśmy. Także rewelacyjne auto na długą trasę. Następne dni oddawaliśmy się odpoczynkowi, tak to się prezentuje. A teraz zapraszam na powrót. I żegnamy się z Białogórą i naszym ulubionym gościńcem kaszubskim. Zwykłe gniazdko, w sumie osiemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin przez te dziewięć dni tutaj doładowaliśmy. Z małą mocą, ale jakież to ma znaczenie, jak i tak jesteśmy tutaj tydzień, to auto by się zdążyło naładować pięć razy do pełna. I po ustawieniu naszej docelowej trasy pokazuje nam sześćset osiemdziesiąt jeden kilometrów i minus siedemdziesiąt jeden procent. Dzisiaj będziemy jechać pod dość silny wiatr, także więcej energii zużyjemy niż jadąc nad Bałtyk. I już wiemy, że siedemdziesiąt jeden procent trzeba doładować. No oczywiście najlepiej zjechać blisko zera i myślę, że takie ładowanie półgodzinne bez problemu doładuje nam siedemdziesiąt jeden procent, ale jak to zawsze my, pierwsze dwie godzinki stajemy na śniadanko, będzie ładowarka, podpinamy się. Kolejne dwie trzy godzinki stajemy na jakiś obiad, będzie ładowarka, podpinamy się. Potem jeszcze potrzebujemy na pewno na jakąś toaletę gdzieś się zatrzymać, z raz albo dwa razy. Będzie ładowarka, podpinamy się. Ładujemy się przy okazji. Nie jest to optymalne z punktu szybkości, patrząc, nie jest to optymalne patrząc na prędkość przejechania trasy, natomiast dla nas celem jest dojechać wypoczętym. I tak dojechać, żeby ładowanie nie zabrało nam ani minuty. Po prostu będziemy zawsze starać się ładować przy okazji. Nie zawsze się tak udaje, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków jest to wykonalne. Startujemy ósma dwadzieścia, znaczy myślę, że rodzina się chwilę poguzdra, także pewnie ósma trzydzieści. sto procent, pięćset czterdzieści osiem kilometrów zasięgu, zegary pokasowane, no i będziemy za chwilę ruszać. A tak to wygląda na mapie. Białogóra jest troszkę oddalona od morza. Jak ktoś lubi spacerki, będzie zadowolony. My mamy ze sobą dwa rowery. Trzeci czasem jeszcze wypożyczaliśmy, natomiast tym razem nawet o dwóch nam się obyło.
No i finalnie ósma trzydzieści siedem wyjeżdżamy z Białogóry. I z powrotem nam Google wymyśliło jakąś inną drogę i powiem szczerze, całkiem fajna. Taka malownicza kręta. I tutaj taka jedna uwaga. Tesla generalnie zapamiętuje prawie wszystkie ustawienia, natomiast nie zapamiętuje unikania opuszczania pasa ruchu. A na takich wąskich, krętych drogach zdecydowanie warto mieć to wyłączone, bo no ona się tu boi, że jest za wąsko. A jak Tesla się boi, to alarmuje niepotrzebnie. I tak się czasem nie może zdecydować, czy cała droga to jest jeden pas, czy tylko pół drogi. Więc jak zbliżamy się do prawej krawędzi, to nam delikatnie koryguje kierownicą, a czasem wystraszy się i piszczy bez opamiętania. I mamy pierwszy nieprzewidziany przystanek, no ale tak to w drodze czasem bywa. Po czterdziestu kilometrach i czterdziestu czterech minutach tak to wygląda. Dziewiąta dwadzieścia trzy, jesteśmy na S sześć. Od rana mamy czterdzieści trzy kilometry przejechane, czternaście i pół zużycie. Godzina dziesiąta. Jeszcze na zwężka się nie korkuje, aczkolwiek przed chwilą cały ten ruch się na chwilę zatrzymał, nie wiadomo dlaczego. I mamy pół, ponad pół baterii, pięćdziesiąt dwa procent i mamy mop malankowo. To nie jest dobry moment na zatrzymanie dla auta, ale to jest ostateczny moment dla zatrzymania dla nas. A tutaj w ogóle lubimy stawać, bo tutaj jest po pierwsze hub Green-, Greenwaya, który czasem miewa co prawda problemy, ale to nic. Jak się nawet nic nie doładujemy, też będzie w porządku, ale najważniejsze jest tu Subway, także idziemy coś zjeść. Tu mamy Lotos, niebieski szlaki Subwaya z naszej pierwszej wyprawy sprzed sześciu lat. A tu mamy za chwilę Greenwaya, hub ładowania. Zobaczymy. W komentarzach wszyscy piszą, że zawsze są kolejki. Sprawdzimy. Kolega jechał autem z mniejszym akumulatorem. Żadnej kolejki nie było. Tylko tu jest taki kłopot, że nie zawsze wszystkie działają. Chyba ten środkowy działał, jeśli dobrze pamiętam. Pamiętacie? Dziesiąta pięćdziesiąt jeden. Rozpoczynamy nasz pierwszy przystanek na śniadanko. Skorzystanie z toalety. Dowieźliśmy tu pięćdziesiąt dwa procent i naprawdę więcej nie byliśmy w stanie jechać. Myślę, że dwie i pół godziny jazdy jak najbardziej wystarczy. No i już, już auto było nieprzygotowane do ładowania, no bo zjechaliśmy tu tak na spontanie i mamy już sto siedem kilowatów mocy ładowania. Będziemy tu dokładnie tyle, ile będziemy jeść. Ile się naładujemy, tyle się naładujemy. Ładujemy się przy okazji. Będę zawsze gorącym zwolennikiem tego typu rozwiązania.
Udało nam się, nie było żadnej kolejki, od razu dostaliśmy kanapeczki. Zeszło nam trzydzieści cztery minuty, dziewięćdziesiąt trzy procent mamy w akumulatorze i kończymy to ładowanie. A co z ciekawostek, to możemy jeszcze ładować teraz tutaj drugie auto. Poprzednio się chyba tak nie dało, także to mamy dwusetkę, ale jeszcze jedno auto mogłoby się ładować. A tu popatrzcie, marudziłem kiedyś, że nie działa, a tutaj jest druga Delta. I tu się ładuje teraz I D Bus i również mogłoby się ładować drugie auto. On też ładuje, dlatego że ma pewnie dość jazdy, a nie za mało prądu. Dopiero się podpiął, siedemdziesiąt cztery kilowatogodziny mocy ładowania. Pokazuje mu pół godziny do pełnego, a tam mamy jeszcze pięćdziesiątkę Chademo i C C S. Także mamy na tej stacji dwa, cztery C C S-y, tam jeszcze piąty C C S i Chademo. Wyruszamy z Malankowa. Podróż A, czyli dzisiejsza od rana, to już dwieście dziewięć kilometrów i siedemnaście przecinek dwa zużycie. Następny przystanek, jaki planujemy, to Port Radomsko, ale czy tam dojedziemy, zobaczymy. Mamy tam dwieście osiemdziesiąt dwa kilometry, aktualnie dziewięćdziesiąt trzy procent w akumulatorze i mamy tam dowieźć jeszcze dwadzieścia procent. Ale jak to pójdzie, to się okaże. Na zewnątrz trzydzieści jeden stopni i bardzo silny wiatr w nos. To też będzie troszkę głośniej dzisiaj na pokładzie, ale jakiegoś wielkiego wrażenia to na tym samochodzie nie robi. Zużycie może ciutkę większe, ale siedemnaście przy takiej jeździe autostradowej uważam, że i tak rewelacja. No i na Malankowie dawny Lotos niebieski szlak oklejony Molplagi, a że mam aplikację Molplagi, no to uruchamiam. No i są stacje na Słowacji, w Czechach, oczywiście na Węgrzech. Natomiast w Polsce pod aplikacją nie ma żadnej, także jeszcze chyba nie ogarnęli apki. Na razie oklejenie ogarnęli. I taka mała, ale fajna rzecz i cieszy. Tu z tyłu od pewnej aktualizacji pokazuje mi, dokąd jedziemy, bo teraz jadę z tyłu. Wiem, że do Port Radomsko mamy być za, tam za dwie godziny o trzynastej czterdzieści osiem. Wiem, że na zewnątrz mamy trzydzieści cztery stopnie. No bardzo mi się to wszystko tu podoba i mogę jeszcze sterować sobie radiem, pograć w gry, pooglądać YouTube'a. Fajnie to wymyślili. No i mamy, dojeżdżamy do Radomska, dwieście osiemdziesiąt jeden kilometrów za nami w dwie godziny jedenaście i dwadzieścia przecinek sześć dziesiątych kilowatogodziny na sto zużycie. Dowieziemy tam jeszcze piętnaście procent, także spory zapas. Tam się podłączymy, chwilę poładujemy, a potem pójdziemy coś zjeść i pewnie trzeba będzie auto odłączyć, jak my będziemy jeździć. Nie ma co do domu za dużo prądu przywozić, bo do domu zostało nam już tylko dwieście kilometrów. I pokazuje nam dwie godziny jazdy autostradą, bo już jakieś korki po siedem minut, więc może pojedziemy przez Wolbrom, a zobaczymy. Jak zjemy, to sprawdzimy. Za trzy kilometry skręcamy w prawo i ślimakiem Na Port Radomsko. A w zasadzie to kawalątek dalej, bo Ionity jest chyba kilometr dalej. Startujemy z piętnastu procent, czyli to, co ta stacja potrafi dać. trzysta osiemdziesiąt trzy wolty napięcie pakietu i pięćset amperów puszcza stacja. To nam właśnie daje sto dziewięćdziesiąt kilowatów. Także idziemy zamówić jedzenie i pewnie trzeba będzie tu przyjść, odłączyć auto, zanim jedzenie przyjdzie. Tak jak ostatnio. A tak to wygląda wewnątrz. Jakbyśmy chcieli się do stówy ładować, to pięćdziesiąt pięć minut. Także tak to wygląda. dwadzieścia dwa procent potrzebujemy, żeby dojechać na zero do Skawiny, więc może ustawimy limit ładowania na pięćdziesiąt procent. Na połowie baterii dwieście kilometrów dla tego auta nie jest żadnym problemem. I zobaczymy, ile pokaże nam czas ładowania. Czas ładowania dziesięć minut. No i tak, udało się skorzystać z toalety, zamówić jedzenie. Minęło dwadzieścia trzy minuty. Mamy doładowane czterdzieści pięć kilowatogodzin i sześćdziesiąt osiem procent w akumulatorze. Także kończymy z mocą siedemdziesięciu czterech kilowatów i idę jeść. czternasta dziewięć odpięliśmy się od ładowania, a czternasta czterdzieści dziewięć skończyliśmy jeść i ruszamy w stronę Krakowa. A ponieważ na S jeden jest korek, to ustawiliśmy sobie jako punkt tutaj póki co Będzin i w tym kierunku będziemy zmierzać, tak żeby minąć S jeden. Startujemy z sześćdziesięciu siedmiu procent, czternasta pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa stopnie na zewnątrz, pięćdziesiąt dziewięć kilometrów, dwadzieścia dziewięć minut od wypicia lemoniady musimy się znowu zatrzymać, ale to bardzo krótki przystanek będzie. I krótkie podsumowanie już w garażu nagrywam jeszcze raz, bo <laughs> niestety mikrofon mi padł w ostatnim momencie i nie nagrało się. Tutaj będą przebitki z tego, co nagrałem dojeżdżając do Skawiny. Niemniej jednak krótkie podsumowanie. Prawie siedemset kilometrów zajęło nam to w okolicach dziewięciu godzin, przy czym dwie godziny mieliśmy przystanków. Przystanki były cztery, dwa dłuższe, dwa krótsze, a auto podładowaliśmy dwa razy. Raz tyle czasu, ile, ile jedliśmy śniadanie, a drugi raz tyle czasu, ile zamawialiśmy obiad, no bo żeby zjeść obiad, to już trzeba auto było odstawić od ładowarki. Także fenomenalnie niskie zużycie, bardzo oszczędne auto, bardzo dobre na długą trasę, bardzo przyjemne do jazdy. I jak widzicie, nie jestem jakoś przesadnie zmęczony pomimo trzydziestu pięciu stopni na zewnątrz. Także na takiej trasie z spowalniaczem już nie jest samochód, już zdecydowanie są pasażerowie i kierowca. Także jak zawsze na koniec wszystkim dziękuję ślicznie za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!